Cześć, tu Oluś i Tatuś.
Tatuś!
Dzisiaj, jak widzicie, mamy odcinek z piątej serii.
Dziś z piątej serii e, doszła do nas paka z różnymi rzeczami.
A widzowie, widzicie moją koszulkę?
No. O, i co tutaj jest na tej koszulce?
Napiszcie w komentarzach.
I oczywiście to jest bardzo proste. Dzisiaj, uwaga, będzie szybki konkurs związany z ostatnimi trzema filmikami, które nagraliśmy o Moji Pops. E, tak, Olusiu?
Tak.
Teraz doszła do nas paka, mamy różne ciekawe rzeczy, ale znaczy już dawno doszła ta paka, tylko teraz otwieramy.
Ale już nie teraz, tylko dawno. Mhm.
I mamy komiksiory i inne rzeczy i będzie konkurs, bo się okazało, że dostaliśmy trzy takie same gazetki i te dwie gazetki będą do wygrania. Ale powiem o konkursie w trakcie nagrania. To będzie szybki konkurs, nie będzie trwał Bóg wie ile, tylko przypominam, zależy, wygra go na pewno ta osoba, która oglądała Moji Pops.
A tatuś, mogę już zaczynać?
Prawda? To najpierw, Olusiu, to co otwieramy? Najpierw Oluś, bo szukamy brakujących.
Ale już troszeczkę otworzyłem.
Już saszetkę otworzyłeś.
I powtórka.
I powtórka z piątej serii. Polujemy na Kid Fury'ego z saszetki, bo nie mamy.
Czy nie powtórka?
I słucham.
Popatrz, popatrz, tatuś, czy nie powtórka.
No powtórka to jest.
Gdzie popatrz?
No, tu mamy taką samą.
O, tu widzę. Tak.
Kochani mili, mamy powtórę.
No to kolejną zaczynamy.
Ta powtóra leci do konkursu mister Kinga, który jutro będzie rozwiązanie, kto wygrał i kto namalował najpiękniej.
I pianka.
I pianka otworzona, i która...
Różowa pianka. Tutaj jest.
Mamy też pianka, pianka powtóranka, czyli leci do kolejnego.
O, jeszcze przyda się jedna.
Jedna, dobra. Wyrzucaj, Olusiu, Ponczusiu, superosko, odlotosko.
Teraz kolejną.
W ogóle przepiękne prace. Jestem pod wrażeniem, będzie ciężki wybór, orzech do zgryzienia, ale wszystko jutro zobaczycie i się dowiecie.
I, i powtórka kotwicy zielonej.
Powtórka, powtórka kotwicy zielonej, tak jest, mamy tutaj ciach, bach, czyli powtóreczkę.
Oj, tutaj.
No pewnie znając nasze szczęście co do piątej serii, to będą już same powtórki.
Turki. Tylko rozłożę karteczkę.
Weź rozłóż, dobrze, mój miły, szanowny panie.
Już.
Już.
A to wybrałem.
Dobra. A mogę jedną ja otworzyć?
Dobrze, ale po tej.
O, dobra, pokazuj, co tam żeś otworzył z tej piątej serii.
To.
Czyli prysznic.
Ta powtórka tutaj jest.
Pamiętacie? Kiedyś go stawiałem do góry nogami.
I za...
Powtóra, bo on się przewraca, bo ma tak ciężką głowę, że się przewraca.
No i już.
Tak, o, już, dobra.
Mm.
Jedziesz następną.
Mhm.
Bo kupiłem kilka, żeby było ciekawsze nagranie. Kilka saszetek. I herbata.
O!
Mamy akurat w tym kolorze tą herbatkę.
Pokaż.
Pokaż, to był ruski tokarz. Tu mamy tą herbatkę. I te wszystkie lądują, tak jak mówię, do konkursu.
O, jeszcze to.
Tego na mister Kina.
A teraz my razem otwieramy.
Na razem, na trzy, cztery.
Na tak, trzy, cztery.
Uwaga, trzy, cztery. Ja mam powtórę. Kolejna powtóra. Grill.
Ja chyba nie mam powtóry.
Ale w innym kolorze. A nie, też mamy w tym. Mamy. Myślałem, że nie powtórę trafiłem. Co masz, nie powtórę?
Nie powtórę, nie powtórę!
Jest!
Ale chyba.
Mamy jedną nie powtórę. Ale poczekaj, a przybierz. Ekspres nie mamy.
Tak.
Gdzieś go w tym kolorze, bo ekspres mamy fioletowy, a trafiliśmy w oryginalnym kolorze, tak?
A nie mam w tym kolorze.
Bo w oryginalnym jest ten żółtawy. Super odlotowską mamy jedną niepowtórę.
Chociaż nie, mamy jedną niepowtórę.
I jeszcze jakieś saszetki będą w gazetkach, ale to za chwilę, bo teraz, mili Państwo, przejdziemy do takiej skrzyneczki.
Przejdziemy.
Jest ona bardzo fajniutka, bo można w niej zmieścić całą serię danych Zingsów.
Mhm.
I którą serię wpakujemy do niej?
Pierwszą myśl.
Pierwszą. A zobaczmy, co tam w niej jest. Otwieraj, Olusiu.
Oj.
Oj, a może jest gdzieś za, zaklejona?
Nie, tutaj nie ma.
Tu już nie ma, już pewnie gdzieś podglądałeś.
Nie.
U. Dobra, ale łatwo się otwiera. Okej. Pierwsze, co nam wpadło?
Magnes profesora K.
Magnes profesora K.
I drugie komiks.
Szadzior. Komiks.
I po trzecie peleryna.
O, dzisiaj, dzisiaj będziemy czy...
I po trzecie peleryna.
Ale fajniutki ten zestawik, co?
Po trzecie peleryna, widzowie, tak.
Oluś, a wiesz, że dzisiaj ci będziemy czytać na dobranoc może tego komiksa? Co ty na to?
Mhm.
Bardzo fajniutki komiksiu, niu, niu, niu.
Tatuś. Bo tatuś, zobacz, jeszcze peleryna.
Jeszcze pelerynę. Pelerynę założymy.
Ale to jeszcze później.
Później teraz zakładaj. Do otwierania, to ja założę.
Nie. No to jeszcze chcę zobaczyć ten magnes.
Peleryna.
Zobaczę, widzowie, jak wygląda.
Zobaczcie. Ja się, ale superoska z oryginalnym
A zobacz, jak wygląda magnes profesora K.
magnes, super. Magnesior, profesor K.
O, i jeszcze to jest, wiesz, dość to.
Co jest? To jest do śmieci. No to co się robi ze śmieciami?
Tylko zasłaniasz.
Wyrzuca się. No to odsłoń się. Ała! Uderzył mnie, no wiecie co?
<laughs>
Co za łobuz jeden.
No to teraz
Poczekaj, peleryna, nie. Peleryna, zobaczcie. Zakładaj. To szybko. Ciach. Peleryna. Odwróć się, stań na, uklęknij na krzesełku i pleckami. A do peleryny mamy co?
maskę.
Maseczunię. Na chwilę na okulary. Później sobie ją zdejmiesz.
Nie. A, a, mój nos.
A, a.
Dobra, i odwróć się plecami. Zobacz. Jest super. Jeszcze, jeszcze, jeszcze musisz się przekręcić. Ty nie patrz. Teraz podnieś się do góry, do góry. Zobaczcie, ma pelerynę. Może niewidkę.
Ale już
Czary mary go nie widać. Już ściągasz?
tak.
To ja założę. Ja będę...
Ale ci tylko wiesz.
Albo to wiem, co to... To może być też, wiecie, co to może być? To może być śliniaczek. Faktycznie.
<laughs> Jest.
Jakbym jadł i by mi tu spadło, ulało się z buzi.
To też może być śliniaczek.
To może być śliniaczek, to zrobimy taką chustę, czekajcie. I dalej będziemy... O! O, prawie jak koszulkę bym miał Super Zingsów, widzisz?
No, w sumie tak.
Ale czadzior.
Ale tylko to czarne nie pasuje, to czarne.
No nie, nie szkodzi, nie szkodzi.
No to zaczynamy tym kolorem.
Dobra, jedziemy, zobaczymy. Teraz tak, w następnej nowych gazetkach Super Zingsów otworzymy.
Mhm.
Jest tak. Piórnik, który występuje w dwóch kolorach. Mamy dwa. Mamy czerwony i ten i jest też saszetka i pełno, pewno zagadek.
Pokaż.
Oj, wszystko opisane i plakaty. Ale czadzior, plakaciorek. Fajne rzeczy to do rozwiązywania. Napiszcie w komentarzach, czy, czy lubicie rozwiąz- rozwiązywać.
A to, a to otworzę.
Daj no szybciej troszkę.
Ale trochę otworzyłem.
Tylko wiesz co, może przesuniemy. To, który wrzucimy tu.
O! Już, już. Mam.
I już. I to jest taki piórniczek.
A jak pachnie?
Jak pachnie? Ma, pachnie materiałem taką trochę gumą, bo w środku jest gumowy.
A dla mnie pachnie ładnie. Dla mnie ładnie. Pokaż.
Dla mnie, wiecie co, tutaj nie kredki, tylko zinksy jakieś rzadkie można sobie kłaść.
Nie, albo wiem co.
Co można?
Portfel.
Albo może być jako portfel, dokładnie, czyli ma trzy rozwiązania. Może być to piórniczek, portfelik i skryjówka na mega rzadkie zinksiory.
Albo na zwykłe.
Albo na zwykłe. No jak tam kto chce.
A teraz przejdziemy do saszetek.
Ale ten saszet... Poczekaj, ale zanim przejdziemy, to ja otworzę jeszcze drugi, żeby już było. Gazetka jest taka sama, ale inny kolor piórnika.
Dobrze, ale i będziemy jeszcze mieli jedną saszetkę.
I jeszcze kolejna saszetka, co jest najważniejsze, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że saszetki są najważniejsze. Proszę, saszetka, ale jeszcze nie otwieraj, proszę, dobrze?
Ale tylko jedną.
Nie, nie otwieraj. Nie otwieraj, wytrzymaj. Gazetka jest identyczna. Wszystko w gazetce jest to samo. O, tu jest coś do wycięcia. <gasps> Jest nawet bramka do wycięcia, będzie można strzelać gole. Ja cię ale gacie. I niebieski piórniczek z motywem zingsów. To ja będę miał niebieski, ty czerwony, dobra?
To mogę już zaczynać?
Ale zanim zaczniesz, nie.
Dobrze.
Słuchajcie, tak jak mówiłem, mamy te piórniczki do wygrania. Szybki konkurs. Uwaga, musicie Podać w komentarzu, kto pierwszy, ten lepszy. Nie można komentarza edytować. Można drugi raz potem napisać na przykład prawidłową odpowiedź, ale jak ktoś już był wcześniej, no niestety się przegrywa. Czyli dwie pierwsze osoby, które napiszą, ile trafiliśmy. Czego, Olusiu? Czego, kochanie?
Najrzadszych.
Czego? Ile trafiliśmy z najrzadszych Moji Pops z trzeciej serii, czyli serii Party, w ostatnich trzech odcinkach.
Mhm.
No, musicie policzyć, bo są, powiem, jest kilka perłowych, bo my nie wiedzieliśmy, nazywaliśmy je złote i srebrne, i kilka brokatowych. Musicie podać dokładną ilość, ile, ile jest perłowych i ile brokatowych. Ale oprócz tego jeszcze trzeba też powiedzieć, jakiego Moji Popsa nominowałem na mega rzadkiego. Chociaż Olek się ze mną sprzecza, że nie jest mega rzadki. Jest czy nie jest, Olusiu?
No to nie.
Nie jest? Oż ty łobuzie, to pamiętajcie.
Tatu.
Konkurs Let's Go Start. Czyli dwie pierwsze osoby, które napiszą, kto, yy, co trafiliśmy, jakie jest rzadkie, nie jakie konkretnie, tylko ile perłowych, ile brokatowych oraz jaką ja nominowałem, yy, jakiego Moji Popsa nominowałem na mega rzadkiego.
No to mogę już zaczynać?
To pamiętajcie, dwie nagrody. Możesz zaczynać, bo się nie możesz wytrzymać. Dawaj, Olusiu, Ponczusiu.
I powtóra rura.
I powtóra, rura, kolejna powtóra. Mamy.
To. A teraz to.
Lecimy. A teraz to.
Karteczka się tutaj.
I co?
A chyba nawet nie powtóra.
Pokaż.
Chyba że to jest gdzieś sushi.
Sushi kushi. No gdzieś było, jest powtóra. Mamy sushi powtórę. Czyli lecą kolejne do konkursu. I teraz idziemy dalej. Jeszcze jedna saszetka jest do otworzenia, bo jeszcze w jednym, w jednej gazetce Super Zings Polska, która wydaje to Ediba są, bo to jest,
I zobaczcie. I są tutaj chusteczki mister Kinga i profesora K.
zaraz otworzymy, zobaczymy je, ale wiecie co, bo to jest wy, wydanie urodzinowe z Super Zingsami, czyli Super Zingsy obchodziły urodziny.
I Kid Kazuma.
Wiesz?
Aha.
No to ciekawostka. I tu są takie, zobacz, mega czaderskie, wielkie plakaty. Ja ci otworzymy te plakaty, zobaczymy.
Ale później.
Później? Nie, teraz ja ci tu chcę zobaczyć te saszety, te serwetki.
Tak,
Bo to są po to, jak robimy przyjęcie, żeby było ciasno.
A tutaj też jedna, tutaj też jedna tak była.
Zobacz. Są takie, nie, to są wszystkie takie same, jest ich chyba pewnie z dziesięć. I są czterej super bohaterowie. Jest Enigma, Kid Fury, Kid Kazoom i mister King.
A to, to nie wygląda jak chusteczki.
No to są serwetki, to nie są chusteczki do smarkania nosa, tylko jak robisz imprezę, bo to były urodziny. Wiesz, mój drogi, a my nie... Szóste urodziny. Czyli sześć lat już mają mega Zingsy. Wszystkiego najlepszego, Zingsiory. Zaśpiewamy im sto lat?
Nie.
Dawaj, to ja śpiewam. sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam.
To lat nie żyje, to lat.
sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. A kto?
Psy.
Zingsiory! No otwieraj, Oluniu, Ponczuniu. Dawaj. Coś tu się bałagan zrobił. A, ten plakat ty otwieraj. I co powtóra?
Chyba tak.
No niestety tak to jest, jak się ma już dużo z jakiejś serii. Szukasz jej. Na pewno ją mieliśmy, tylko może jej nie znaleźliśmy, nie wyciągnęliśmy. Wiesz, Olusiu? Masz ją? Olek w poszukiwaniu, a ja w wyciąganiu mega plakatu. O, dobra, tu wyciągnąłem.
Jezus, jedyne co widzę, że tego tu nie ma.
No Oluś. Tego tu nie ma, ale gdzieś było, mieliśmy na pewno. Zobaczcie, są... Ojejku, ile tych plakatów jest? Ja cię kręcę, zobacz. Wow. Aż mi się lekko nadarł. Zobaczcie.
O!
Ja, najpierw te... Ja cię, i tu możemy wpisać twoje imię na przykład, to można zamontować na drzwiach.
Ja.
Ale imprezka urodzinowa.
Albo na ścianie.
Witajcie na urodzinach. Piękno, ale super jestem. Zobaczymy następny.
Tak.
Są trzy w takim razie. Co tutaj będzie? Uwaga.
Tutaj
Uuu, tu są do wycięcia maski.
jak maski.
Zobacz. Zobacz, tu są maski. Maska Enigmy, maska Kid Fury'ego, maska Kid Kazuma. Można wyciąć oczy i będą oczy. A co tu jest napisane? Jocie! Nikt mnie nie zatrzyma, czyli powiedzonka superbohaterów i złoczyńców. Super. I zobaczymy ostatniego. Który ci się plakatczyk najbardziej podoba?
Mm, a jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. A co ty taki dzisiaj smutny jesteś, kochanie?
Nie.
Bo nie trafiłeś czegoś rzadkiego pewnie.
Nie.
A czemu jesteś smutny? Powiedz coś wesołego widzom.
To nie jestem smutny.
O, ale czadzior to jest. Zobacz.
Uuu. Oj, można wyciąć takie, tak jakby wyciąć te trójkąty, to tak jakby wiesz co było?
Uuu. Tak. I tu są literki, można ułożyć z nich Super Zings pewnie.
Że się...
Albo super... A coś tu może jest napisane. Nie. Tu można sobie ułożyć jakikolwiek wyraz pasujący.
Albo wiesz co? Że tak walczą na literki.
Super jest to. Albo walczą na literki. Czadzior są te plakaty.
Szkoda, że nie wiedziałem wcześniej. Byśmy już dawno to kupili, prawda, Olusiu?
Mhm.
Dobra, Ponczusiu. To to mamy. Mamy jeszcze jedną gazetkę ostatnią, w której jest srebrny.
Ale to jest powtóra akurat.
To jest powtóra i też poleci na konkurs z mister Kingiem, tak? Ale dzisiaj pamiętajcie, do wygrania gazetka z piórniczkiem. Trzeba napisać w komentarzu, kto pierwszy, ten lepszy, ile trafiliśmy rzadkich Moji Popsów. Tylko wyszczególniamy, ile perłowych, czyli złotych, ile yy, brokatowych.
I powtóra tutaj.
I tutaj jest powtóra.
Albo tatuś, wiesz jak możemy zrobić?
Tu jest powtóra.
Że tak zamienimy.
No. Możemy tak zrobić, że tak zamienimy. Okej. I tu, a poczekaj, bo ja mówię a propos konkursu, a ty mi przeszkadzasz, kochany.
O zobacz jak poleciało.
No widzę. Dzisiaj w ogóle nie jest skoncentrowany. Pamiętajcie, yy, ile Moji Popsów tych sekretnych znaleźliśmy? Yy, wyszczególnić ile z perłowych, ile brokatowych i jakiego Moji Popsa nominowałem na mega rzadkiego.
I zobacz, tatuś.
O!
Tutaj jest takie coś.
Tu jest takie coś i tu jest a cyfrowy, a ta książka z naklejkami.
A to jest komiks?
To jest książka z naklejkami.
O, ale też...
Oj, są srebrne i są nakleje. Lubimy naklejki, już otwieraliśmy z naklejkami, pamiętasz?
Tak.
Superosko i naklejamy odlotosko. Okej, no to to wszystko. Do zobaczenia jutro na konkursie, prawda, Olusiu?
Tak. Tak.
Oluś będzie może bardziej e, wyluzowany i z lepszym humorkiem, bo dzisiaj coś smutnawy jest, będę go musiał go zamyrać.
<laughs> No tatuś, no tatuś.
Okej, kochani, trzymajcie się. Do zobaczonka, tak, Olusiu?
Tak.
Eee, powodzonka. Jutro pamiętajcie wyniki konkursu i będą lecieć, bo jutro są Mikołajki. Oluś może też coś dostanie.
Jak jutro?
Jutro. No jutro będzie nagranie, w sensie udostępnione, to będzie jutro. To będzie niedziela, szóstego grudnia, czyli Mikołajki, wiesz.
A czyli wtedy jutro jest wolne?
I wtedy jest wolne. Tak jest, zaraz ci wszystko wytłumaczę.
A mama mówiła, że jutro idę do przedszkola.
No bo my to nagrywamy wcześniej, nie nagrywamy w sobotę. Dzisiaj nie jest sobota, a w sobotę będzie udostępniony ten film.
A jutro?
<laughs> Jutro też nie jest sobota.
Tak jest.
Okej! Sobota jest pojutrze. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczonka. Yy, czy to kogoś pozdrawiamy?
Mm, wiem kogo.
Kogo? No, Cypko.
Mm,
Cypko. Pozdrawiamy, pozdrawiamy misia Gogo.
mm.
To na razie. To pomachaj.
Pa, pa.
Pa, trzymajcie się cieplutko, na razie, hej!
Hej.